Witam Was wszystkich, jest już wieczór. A wczoraj przyjechałem właśnie do Cartageny. Mieszkam właśnie w tej chwili nie jak zawsze Boca Granda, tylko w Starym Mieście. No i tak naprawdę cały dzień dzisiaj przesiedziałem. Składałem różne filmiki, żeby nie pogubić się i przygotowałem już dwa nowe filmy, które niedługo wyjdą. Poczułem się głodny i pomyślałem, że czas wyjść na jakieś jedzenie. Ten corner to jest mój hotelik. Jest to stary budynek kolonialny. Nazywa się Casa de la Tortugan. Casa de la Tortugan. Tak tam jest napisane. No i teraz pomału tymi uliczkami <clears throat> uroczej, kolorowej Cartageny idę właśnie do restauracji. Doszedłem właśnie do hotelu Osh i tu jest bardzo dobra restauracja. Poznałem już ją wcześniej, pół roku temu. I właśnie mam zamiar tutaj zjeść tą kolację. Jak widzicie, restauracja jest super, ekskluzywna i bardzo mi się tutaj podoba. Zamówiłem sobie Merlota, chociaż chciałem Cabernet Sauvignon. No i teraz zastanawiam się nad posiłkiem. Ja mam coś do siebie, że jak jest ciepło w krajach takich właśnie cieplejszych, a nawet u mnie w Teksasie dosyć jest <laughs> bardzo gorąco, ale w ogóle takie klimaty jakie są, to bardzo lubię właśnie wytrawne wina do jedzenia. A tutaj się czuję bardzo super. Jakoś tak podoba mi się tutaj. Zawsze mi się podobała Cartagena, jeśli chodzi szczególnie o Stare Miasto. Znaczy, Boca Granda też mi się podoba, tylko tam jest inny klimat właśnie. On tam bardziej do plaży, gdzieś wyskoczyć, jest bardziej nowocześnie. A tu jest tak, jakby się wszystko w czasie zatrzymało. A więc piję wasze zdrówko, moi kochani widzowie. I za to, żebym szczęśliwie doleciał do Mety jutro. Tutaj mam koktajl ze shrimpu. Wziąłem sobie hamburgera, a chipsy im zostawię. Domówiłem sobie też kawkę espresso, a więc smacznie zjadłem. Burger był przepyszny, wiedziałem o tym, że tu jest dobry. No i uwielbiam tutaj te shrimpy. Także koktajl również mi smakował. No winko to lubię, kawka była super. Rachunek trochę większy niż w innych tutaj restauracjach, to jest taki jeden z droższych.
No, zapłaciłem gdzieś koło sto coś pesos, sto siedem, sto siedem tysięcy pesos. Nie wiem, nie chcę za bardzo mi się chodzić, bo zachciało mi się spać, a jutro mam wyjazd. Ale może przejdę się tak pięć dziesięć minut po ulicach, to chociaż nagram, bo tu jest kilka fajnych ulic. Zresztą wszystkie są fajne ulice, ale coś postaram się dla was uchwycić. Fajna jest atmosfera wieczorem, a za chwilę będzie takie miejsce, gdzie nawet dosyć sporo jest osób i ciekawe towarzystwo. Zobaczcie, jak kolorowo, ślicznie, takie bardzo przyjemne właśnie do chodzenia. Akurat tą ulicą samochody chyba nie jeżdżą, jak sobie dobrze przypominam. Hola. <laughs> Ładne kobiety stoją. Hola. Także życie dopiero się tutaj zaczyna o tej porze. Ludzie lubią tutaj przychodzić. O, jakie ładne kapelusze. Hola. Gracias. Mañana. Okay? Bye. Hola. Także atmosfera tej ulicy jest niesamowita. Hola. Ludzie lubią sobie właśnie przy takich różnych namalowanych ścianach robić zdjęcia. Tutaj dziewczyny to kochają, szczególnie. Wiem to z autopsji. A im ładniejsze, tym bardziej zwariowane. Zobaczcie, jakie robi to wrażenie, to budownictwo całe. Jakie to piękne miasto jest. Wziąłem swój kapelusz, ale czasem się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem, czy nie powinienem był tutaj kupić. No ale chciałem być bardziej teksański niż kolumbijski. No i teraz męczę się ze swoim. Znaczy męczę, no nie, żartuję, no nie męczę się, ale po prostu noszę go. To jakiś ładny hotel. Dużo pamiątek można tutaj kupić. I zobaczcie, tylko przeszedłem się na parę minut, a ile ciekawych rzeczy można zobaczyć. Handlują tym wszystkim. Dużo robią takich ręcznych, pamiątkowych rzeczy. I turyści myślę, że kupują, skoro to robią. Tutaj nawet pizzę można kupować o tak. Przez okienko. Jest trochę ruch, bo posuwają się akurat tą ulicą też samochody. Fajne dziewczyny siedzą sobie, a my idziemy dalej, tak?
Widzę, że są też ładne policjantki. Sorry, no problem, video. Hola. <laughs> Vivat Colombia. Tu jest taki fajny plac, też dużo ludzi. Ja tak naprawdę nie wiem, co tu się zawsze dzieje, ale zawsze jest tutaj sporo. Wydaje mi się, że chyba tutaj też grają, młodzież się spotyka. Jest to jakieś tam miejsce, gdzie mogą się spotkać. Tu też jest pięknie i kolorowo. Są tutaj urocze damy, przystojni mężczyźni. Super knajpy, kluby. Przejdziemy się dookoła tego kościoła, to lepiej się zorientujemy, co to jest. Też fajne miejsce na zewnątrz. W środku tam widać z daleka, jak wygląda. Piękne dwie damy siedzą. Dobra. Pięknie i kolorowo. Ludzie naprawdę mile, fantastycznie spędzają sobie czas. I ta ulica jest kolorowa, fajna. Byłem w tamtym roku. Pamiętam, gdzieś była w pobliżu fajna knajpa, gdzie na dach się wchodziło, taka trzypiętrowa. Ale nie pamiętam, w którym kierunek pójść, a ja już tak szukać też nie będę, bo mówię, przejdę się tylko po to, żeby wam pokazać, jak jest, w skrócie i zwięźle, a jutro się zaczyna przygoda. Lot do Medellin. Sami widzicie, bar na barze, a ludzi w cholerę. Naprawdę dużo. Tutaj w takiej ciasnej uliczce zrobione.
Con vista al mar, reservé el hotel. Ya me prendí con un solo
A tutaj takie trochę spokojniejsze miejsce. Mały park. Powiedziałbym taka wysepka, oaza wśród tych budynków. Tam dalej oczywiście lokal. Ale przyznacie, że fantastycznie to wszystko wygląda. A tutaj spokojna ulica, zaparkowane samochody.
I zaraz przejdziemy właśnie do tamtego skrzyżowania i wrócimy na prawo. Po prostu z innej strony wrócimy. Dzisiaj do południa był straszny deszcz. Duża burza, więc i tak bym nigdzie nie wyszedł i nic nie zrobił. Ale też prawda jest taka, że dzisiaj zaplanowałem chillerkę, odpoczynek i przy okazji zmontować filmy. Udało mi się trzy. Znaczy już nie do końca, bo to nie znaczy, że od razu wyskoczą, ale są już gotowe. To jest lekka obróbka i co dwa, trzy dni będą wychodzić następne. Dużo artystów jest na tej ulicy. Są piękne obrazy. Proszę, zobaczcie. Widzę, że jest trochę hosteli tutaj. <laughs> Niektórzy lubią do kamery podchodzić. Ogólnie Kolumbijczycy są y, społecznością bardzo, bardzo taką ciekawą, chętną do kamery, nie są agresywni, lubią być filmowani. Jest tego społeczeństwa sporo. Potrafią usiąść sobie nawet na murku, wziąć piwko do ręki lub jakiś inny trunek. Zmieniłem trochę trasę, bo nie chcę wracać tą samą drogą. Tutaj już jest dużo, dużo spokojniej, ale wszystkie knajpki są tutaj bardzo, bardzo zapełnione. Tutaj... Bardzo miłe, sympatyczne panie tutaj witają. Piękności kolumbijskie. Dziewczyny są zachwycone. Troszkę się pośmiały. Ale jaki fajny lokal. Muszę chociaż w środku zrobić. Bo z zewnątrz to mur jak mur, ale w środku nie, oni potrafią naprawdę dostosować odpowiednie warunki do tego, żeby zrobić super, super knajpę wśród tych starych murów. Mularów tutaj nie brakuje, tego jest mnóstwo. I powiem wam, że to są po prostu arcydzieła. Uuu, taksówka zahaczył. Ochodnik. W każdym razie ja polubiłem bardzo to miasto z różnych przyczyn historycznych, architekturalnych, kulturalnych. Coś mi się widzi, że tam widzę tą knajpkę, ale nie będę już tam wchodził. I zawsze tutaj spędzam super czas. Obojętnie, czy jestem z kimś z przyjaciół, czy tak jak teraz sam. Mimo że to jest noc, mówię wam szczerze, że jest bardzo parno, jest humid i jest bardzo, bardzo gorąco.
O, hola. <laughs> Hello, how are you guys?
Hello. Fine.
<laughs> Fine.
Yes. So, so.
¿Cómo estás? Sorry, I am no speak Spanish.
Where are you from?
My from, I am Poland, Polonia.
Oh.
Sí. Sí, Polonia.
<laughs> ¿Qué lo trae a Colombia?
<laughs> Colombia, Colombia is very pretty.
Hermoso.
Mucho feliz, Cartagena.
Yes, very good.
<laughs> Are you from Cartagena?
No.
Bogota, okay. Uh, are you, sir? Bogota? Okay.
Yes.
I am go Bogota. I am uh, mañana go. <laughs> I am go Medellin, maybe Bogota and Cali.
Ah.
I am four semana, four week in the Colombia.
Four weeks here.
This one, one semana. Yes. Uh, I am before Palomino. You understand Palomino? Palomino is ocean. Palomino, very pretty, very pretty. Colombia is pretty.
¿Y viene solo? Pregúntale si viene solo.
Uh, neighbor Santa Marta? Is Santa Marta Palomino?
¿Qué? Ah, ok.
Uh, yeah. Okay, thank you very much. Ciao. Oj.
Ay, ay, perdón.
<laughs> Ciao, ciao, buenas noches.
Hasta luego. Bye. See you.
Bye, bye. Thank you, sir. <laughs> Okay. <laughs> Bye, bye. Nie wiem, gdzie wyszedłem, ale instynkt mi mówi skręć w prawo. No, przed chwilą miałem taką ciekawą rozmowę. Mam nadzieję, że mnie rozumieli. Ja ich tak. <laughs> Buenas noches. Beautiful police. <laughs> You're welcome. Nie wiem, czy sobie dobrze przypominam, ale na tym kornerze już chyba byłem, więc chyba idę dobrze. No, tak mi się wydaje. Chyba dla bezpieczeństwa jednak tędy wrócę. W ten sposób będzie mi łatwiej trafić do siebie do hotelu. Ups, sorry. Hola. <laughs> Muchas gracias. What do you know, nombre?
Cris.
Gris. I am Jaromir. Nice to meet you.
Hola. Tutaj też są policjantki, bardzo urocze. Hola. <laughs> Tak, teraz szybki powrót i kłaść się spać. Tak, wydaje mi się, że wszedłem w dobrą ulicę. Muszę przyznać, że ostatnio instynkt mnie nie zawodzi i idę zawsze dobrze. Że ja mieszkam na tej uroczej uliczce. Zbliżam się do swojego hoteliku. Znajduje on się po lewej stronie na kornerze. O właśnie, tutaj. Teraz sobie spokojnie wejdziemy. Hola. <laughs> Także już jest końcówka, wchodzę do siebie. No i będę się z wami żegnał. Życzę wam wszystkim dobranoc, sobie też. I widzimy się jutro. Powodzenia życzę. Bye bye.